Sam fakt wniebowstąpienia Pana Jezusa może wydawać nam się niezrozumiały, trudny, dziwny, ponieważ jest to wydarzenie, które łamie prawa natury, które znamy, chociażby przyciąganie ziemskie czy inne prawa fizyki, że raptem ludzkie ciało samo z siebie unosi się coraz to wyżej, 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 osłania je obłok, a potem znika z oczu tych, którzy wpatrują się w niebo. To wydarzenie dla uczniów, którzy widzieli w niebo wstąpienie Pana Jezusa, jest kolejnym potwierdzeniem tego, że Jezus jest Bogiem, że jest obiecanym Mesjaszem. Najpierw Pan Jezus objawia się jako prawdziwy człowiek, rodzi się jak każdy z nas, ma ciało tak jak każdy z nas, musi jeść, musi spać, odczuwa chociażby zmęczenie czy ból. Wiemy, że podczas męki tego bólu był absolutny nadmiar. Pan Jezus zostaje ukrzyżowany i tam umiera na krzyżu. I to jest moment, w którym ludzkie ciało Pana Jezusa uczestniczy w tym wszystkim, co ciało każdego człowieka. A potem zaczyna się właśnie wypełnienie tego, co Pan Jezus wcześniej mówił. Oczywiście najpierw mówił, że idzie do Jerozolimy. Zapowiadał swoją mękę. To się tam wydarzyło. Uczniowie mówią, ależ Panie, Ciebie to nigdy nie spotka, to jest niemożliwe. Ale Pan Jezus mówi o zmartwychwstaniu. Żydzi wierzyli w zmartwychwstanie, ale w zmartwychwstanie w dniu ostatecznym, że wtedy te ciała powstaną z grobów, ale nikt z nich nie był w stanie pomyśleć sobie o tym, że Pan Jezus sam wyjdzie z grobu bez, bez niczyjej interwencji. Ale to się wydarzyło. I wówczas ciało Pana Jezusa już nie podlega prawom natury tak jak wcześniej. Wiemy, że zmartwychwstały Pan wchodzi do wieczernika przez drzwi, jak duch przechodzi przez drzwi. Rozmawia z uczniami w Emaus, a raptem zniknął im sprzed oczu. Oni tylko odwrócili wzrok, a jego już nie ma. On nigdzie nie poszedł, on po prostu zniknął. Czy w dniu zmartwychwstania, kiedy naraz objawia się pięciuset osobom, żeby utwierdzić ich w tym, że zmartwychwstał. Zatem mamy ciało Pana Jezusa po zmartwychwstaniu, które jest ciałem przemienionym, odmienionym, ciałem cudownym, ciałem, które Nie podlega już tym prawom, którym wcześniej. Ale Pan Jezus przygotowywał uczniów na doświadczenie tych niezwykłych wydarzeń. Szczególnie przygotował Piotra, Jakuba i Jana, z którymi był na górze Tabor. I tam wobec nich przemienił się. Wiemy, co to znaczy, że Jego ciało wyglądało tak jak po zmartwychwstaniu i tak jak w dniu wniebowstąpienia. I tam Pan Jezus rozmawia z Mojżeszem i Eliaszem, kluczowymi postaciami Starego Testamentu. Rozmawiają przez dłuższy czas. Apostołowie są w absolutnym szoku. Nie wiedzą, co mają mówić. W pewnym momencie pojawia się obłok, chmura, która osłania szczyt tej góry i z niej wydobywa się Boży głos. To jest mój Syn umiłowany, który mam upodobanie, Jego słuchajcie. I kończy się wszystko. Pan Bóg powiedział, kim jest Jezus, że jest Synem Bożym. Piotr, Jakub i Jan są również z Jezusem w ogrodzie oliwnym, gdzie Pan Jezus modli się przed swoją męką. I idą razem na szczyt tej góry oliwnej w dniu wniebowstąpienia Pana Jezusa. I tam na tej górze po raz ostatni Go widzą, po raz ostatni z Nim rozmawiają. I wpatrując się w niebo, są przekonani, że Jezus jest prawdziwym Bogiem. Święty Augustyn podkreślił, że wniebowstąpienie Pana Jezusa jest zapowiedzią naszej własnej przyszłej chwały i zachęca nas do dążenia do życia zgodnego z Jezusową nauką. Zatem nasz wzrok ma być utkwiony w niebo. Pan Jezus mówi, że zmartwychwstanie, to się dzieje. Mówi, że wstąpi do nieba, to się dzieje. Mówi, że my też zmartwychwstaniemy, to się stanie. Jezus przygotował nam tę drogę, którą my mamy przejść. Dał nam przykład, żebyśmy byli tego pewni, żeby ktoś nie pomyślał sobie, że to są jakieś starodawne opowieści z mchu i paproci, które nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Być może niektórzy żyją w taki sposób. Nawet nie być może, z pewnością są tacy, którzy żyją w taki sposób, myśląc sobie, że a tam po śmierci to pewnie nic nie ma. Kto tam był, kto to widział? Po co to się starać, modlić do kościoła, chodzić, odmawiać sobie tego czy tamtego? Jak tam nic nie ma. Albo może i tak wszyscy pójdziemy do nieba. A może ktoś wierzy w reinkarnację i marzy mu się, że w przyszłym wcieleniu będzie konikiem, a może kotkiem, takim w domku mieszkającym, którego wszyscy będą głaskać, przytulać i rozpieszczać.
Ale Pan Jezus mówi o tym, że jest zmartwychwstanie i zmartwychwstaje. Jezus mówi o tym, że jest niebo i z tego nieba przychodzi do nas, a potem do tego nieba idzie. I Pan Jezus mówi, że wraca do swojego Ojca, do nieba. I to się dzieje w dniu wniebowstąpienia. Po co tam idzie? Pan Jezus też to mówi. Mówi, idę przygotować wam miejsce. Każdemu z nas idzie Pan Jezus przygotować miejsce w niebie i mówi, mieszkań w domu Ojca mego jest wiele, czyli dla każdego z nas wystarczy. Każdy z nas jest tam mile widzianym gościem, na którego się wyczekuje z wielką niecierpliwością i z radością, gdy przybywa. Ale wiemy, że nie każdy chce z tego skorzystać. Znamy przypowieści o tych przyjęciach weselnych czy jakichś tam uroczystościach. Jest ktoś, kto zaprasza na wesele czy na jakieś inne przyjęcie <clears throat> i okazuje się, że ktoś nie jest wpuszczony, bo nie jest przygotowany, bo nie ma szaty weselnej, nie są wpuszczone dziewczyny te nieroztropne, co nie miały lampy i się spóźniły. Jest zaproszenie, ktoś mówi, ja nie mogę, ja się ożeniłem, ja kupiłem pole, tam inny coś jeszcze innego miał i odmówili. Ale zaproszeni są inni. Miejsce jest tam dla każdego, ale ci, którzy nie pójdą tam do nieba, na to spotkanie z Bogiem, na te wieczne przebywanie z Nim, no to wiadomo, będą się grzać całą wieczność w płomieniach piekła. Zatem jaką naukę możemy dla nas wynieść z dzisiejszej uroczystości wniebowstąpienia Pana Jezusa? Po pierwsze, to jest konieczność, aby dążyć do duchowej doskonałości. My lubimy dążyć do doskonałości. W jednej dziedzinie, może w kilku, może ktoś chce być doskonały we wszystkim, ale dostrzegamy, że są tacy, którzy na przykład dużą uwagę przykładają do tej przestrzeni takiej zewnętrznej i chcą no, być doskonali, mieć jakąś tam figurę, budowę ciała idealną, ktoś ćwiczy, inny tam ma jakąś dietę, ktoś jakieś zabiegi upiększające czy zmieniające ciało, bo chce, by ono było doskonałe. Ale to wszystko jest marnością. Tak jak i te wszystkie nasze doskonalenia w rozmaitych hobbystycznych sprawach. Kohelet by powiedział, to jest marność nad marnościami. Liczy się to, co w sercu, liczy się wiara, liczy się duchowość. Jak ja tę duchowość rozwijam, czy ją rozwijam? Czy wystarczy mi dwie minuty <clears throat> modlitwy na łóżku przed snem? Panie Jezu, a dziękuję za to, ale teraz Cię poproszę o to, o tamto. Ojcze nasz, zdrowaś Mario, w imię Ojca i dobranoc. No ciężko mówić tu o jakiejś doskonałości duchowej, czy o jakimś rozwijaniu swojej duchowości.
Ciężko mówić o rozwoju duchowym bez przystępowania do sakramentów. My dzisiaj tu jesteśmy. Jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, będziemy przyjmować komunię świętą. To znaczy, że zależy nam na tym rozwoju, ale sama msza święta jeszcze jest pewnym zaproszeniem, jest pomocą w tym, żeby wejść jeszcze głębiej w przestrzeń przeżywania wiary. Każdy z nas ma jakiś swój swoisty charyzmat tej duchowości. Ktoś będzie odmawiał kilka różańców dziennie, ktoś inny powie, dla mnie najlepsza jest litania. Ktoś inny powie, a ja lubię czytać Pismo Święte. Ktoś inny, ja interesuję się teologią i, i czytam książki o wierze teologiczne. Każdy ma swoją ścieżkę tej duchowości. Pan Bóg każdemu z nas dał pewien charyzmat w tym rozwoju. Korzystajmy z tego. Dalej to jest to, że powinniśmy dążyć do podniesienia się ponad te nasze ziemskie troski, zmartwienia. Czasem <clears throat> uważamy, że tylko rodzina, dom, praca są najważniejsze, że to są rzeczy, które, na których potrzeba się skupić tak na sto procent, a potem wracam do domu, nie mam siły jeszcze zakupy zrobić po południu, przygotować coś do jedzenia i padam. I nie mam siły na nic więcej. Yy, a kiedy przychodzi czas odpoczynku, to nie chcę wtedy jakoś tego czasu dać więcej Panu Bogu. Panie Jezu, nie udało się w tygodniu, było tak ciężko, było tak dużo pracy, może jakieś nerwy, jakieś emocje, jakieś niepowodzenia. Nie miałem, Panie Jezu, jakoś tak siły, żeby się modlić, było mi źle. Ale przychodzi, nie wiem, ta sobota, niedziela i teraz chciałbym jakoś więcej z Tobą czasu spędzić. Chciałbym ożywić tę naszą więź w ten czas, który jest mi dany jako wolny. Już jest ciepło, za chwilę będą wakacje, już o tych wakacjach myślimy. I wakacje też są takim sprawdzianem tej duchowości, tego, w jaki sposób potrafię, twardo stąpając po ziemi, również wpatrywać się w niebo. Dzieci miały komunię wczoraj, będą miały jeszcze w najbliższą sobotę, potem odnowienie. Te dzieci pięknie przeżywają wiarę, a potem przychodzi czas wakacji, który jest bardzo trudny, bo ten czas bardzo zależy od dorosłych, którzy kreują rzeczywistość nawet w tych dziecięcych, pobożnych sercach, które tak mocno kochają Pana Jezusa. Nad morzem, plaża, niedziela, stajemy O ósmej bierzemy parawany, każdy ma dwie ręce, do każdego po parawanie, szpadel na plecy, idziemy kopać transzeje na plaży, będziemy rozstawiać parawany, wbijać je młotem, no bo jeden parawan to za mało, trzeba przynajmniej mieć trzy, a może sześć, tak żeby nam się wygodnie leżało, żeby nikt nam piachu nie wrzucił na koc. A potem będziemy się gościć przez cały dzień tam leżąc. Lodówka jakaś z kiełbasami, jakaś oranżada, dobra bułka i będziemy tak leżeć, dopóki jest słońce. A potem przychodzi refleksja, no tak, była niedziela, o, nie udało się, ale wrócimy do Płocka, to pójdziemy. Yy, żeby pamiętać o tym, że każdy dzień jest okazją do świadczenia o Jezusie, do głoszenia Ewangelii. To jest co, to, co Pan Jezus mówi przy, przed swoim wniebowstąpieniem. Idźcie na cały świat, głoście Ewangelię. Idźcie do wszystkich ludzi, udzielajcie im chrztu. To jest wasza misja. To jest również i nasza misja dzisiaj, żebyśmy byli aktywnymi uczniami Pana Jezusa. Aktywnymi, czyli tymi, którzy potrafią nieść Ewangelię i Słowo Boże innym. Uczę dzieci w szkole, takie małe z czwartej klasy, podstawówki, uczyłem też i starszych z czwartej klasy, liceum, maturzystów, młodzież w różnym wieku. Czasem coś tam o Pismo Święte zapytam. Pamiętacie jakieś przypowieści? No nie bardzo. Może ksiądz coś przypomni o dobrym pasterzu. Przypowieść pamiętacie? A tak, to o owcach. Przypowieść o dobrym pasterzu jest o owcach, a o synu marnotrawnym, no nie, może problemy z trawieniem miał, nie wiemy, co to za przypowieść. A o siewcy znacie? Nie, to chodźcie, przeczytamy. Czytamy, potem rozmawiamy. Co pamiętacie, gdzie to ziarno padło? Podpowiadam, na drogę. Dlaczego na drogę? Bo nie trafił w ziemię. A no właśnie, i to jest potem tak, żarty, żarciki, śmieszki i nic nie zapamiętać, żeby niczym nie żyć, co Pan Jezus mówi. A tak warto pochylić się nad tym słowem, które tak wiele wnosi do życia każdego z nas. Być aktywnym uczniem Pana Jezusa to również dostrzec w drugim człowieku brata, siostrę, kochać go tak jak samego siebie. Tego uczy nas Ewangelia, a popatrzmy, jak czasem wokół nas wiele jakichś zawiści, sporów, niechęci i uprzedzeń. Pan Jezus by się czasami za głowę złapał, jakby zobaczył to, w jaki sposób mówimy o innych, w jaki sposób o nich myślimy. Może nie mamy odwagi kogoś ukamienować, Ale w swoim sercu czynimy to wielokrotnie. Nie można zapominać też o cnocie pokory. Ona jest fundamentem tego wszystkiego, co powiedziałem wcześniej. Bez pokory to wszystko się nie uda. Jest takie stare opowiadanie, nie wiem, czy to prawdziwa opowieść, czy troszkę raczej z fantazji ludzkiej, ale opowieść niezwykle mądra, która niesie morał dla każdego z nas. Był pewien mężczyzna, który został pustelnikiem, zostawił swoje dobre życie, udał się na pustynię, tam zbudował sobie chatkę, w której mieszkał, ale całe dnie spędzał na modlitwie. Niedaleko było wzgórze, na szczyt którego wchodził i tam się modlił całymi godzinami. Medytował Słowo Boże, rozmyślał o Panu Bogu i tak przez wiele, wiele długich lat. Każdego dnia również pościł, prowadził surowe życie, umartwiając się. I pewnego dnia zauważył, że dzieje się coś niezwykłego, bo te kamienie, skały, które widział obok siebie, stają się coraz mniejsze i zauważył, że on unosi się w górę. Najpierw kilka metrów, potem kilkanaście i kilkadziesiąt, kilkadziesiąt metrów w górę, widząc wszystko, co jest wokół niego, zaczyna to podziwiać, wpada w zachwyt, w zachwyt nad sobą. Jak to dobrze, że ja taki święty jestem, że mogę teraz się tak tutaj unosić i wszystko widzieć. Niech inni jeszcze przyjdą, niech patrzą na mnie, że jestem święty. Jak to dobrze, że tyle się modliłem, dzięki temu teraz mogę się wznosić tutaj na swoją chwałę w górę. Pojawia się diabeł, głośno zaryczał śmiechem i pustelnik z hukiem spada na ziemię. To czasem jest też tak i o nas. Czujemy się jakoś doskonali, lepsi od innych, bo może uważamy, że prowadzimy lepsze życie, ale tak naprawdę wszystko to, co mamy, jest łaską od Pana Boga. To, że dzisiaj tu jesteśmy, to też jest łaską od Pana Boga. Może jest dzisiaj tu wśród nas ktoś taki, kto w tym minionym tygodniu przeżył jakieś bardzo trudne doświadczenie. Może cudem uszedł przed wypadkiem na przejściu dla pieszych. Może ktoś by go rozjechał. Może ktoś samochodem jechał, może ktoś sam pędził, może ktoś inny pędził. Już prawie może doszło do wypadku, zjechał na pobocze, kilka minut stoi i łapie się za serce, nie może oddechu złapać, myśląc, to cud, że ja żyję. Może jakieś inne sytuacje, które były bardzo trudne, ale udało się z nich dzisiaj, z nich wyjść i dzisiaj tutaj być. To, że Pan Bóg daje nam zdrowie, żebyśmy mogli się modlić. Są ludzie, którzy pragną się modlić.
a nie znają żadnych modlitw, bo nikt ich nie nauczył. My mamy tę łaskę, że poznaliśmy bogactwo modlitw Kościoła. A może ktoś nie może się modlić, bo żyje w kraju, w którym za modlitwę czy za krzyż w domu, czy na piersi utną mu głowę. Popatrzmy na to wszystko, co jest wokół nas, że to jest wielka łaska od Pana Boga. To, że jesteśmy zdrowi, to jest wielka łaska od Pana Boga. Zaraz ktoś powie, a ja mam tyle i tyle lat na to, czy na tamto choruję, ale żyjesz. Jesteś tu, udało ci się tu przyjść. Nie przesadzaj, że już jesteś na progu śmierci. Bo są sytuacje, które mogłyby nas tak zgnieść, że być może byśmy utracili wiarę. I to, że mamy to zdrowie, to Pan Bóg pragnie nas podtrzymywać w tym zdrowiu, bo jakbyśmy się rozchorowali albo się dowiedzieli, że jutro, że mamy raka, czy jakąś inną nieuleczalną chorobę, to byś powiedział, ja mam gdzieś takiego Boga, choć dzisiaj tu jesteś. Jutro byś powiedział, ja nie chcę wierzyć, jak Pan Bóg mi dał tę chorobę. Bo nie każdy z nas ma taką wiarę jak Hiob, że stracił wszystko i za każdym razem mówił, Pan Bóg dał, Pan Bóg wziął, we wszystkim niech będzie Bóg błogosławiony. Czy ja potrafię tak mówić? Pewnie rzadko, a może nigdy. To jest wielka łaska, którą daje nam Pan Bóg, że nasze życie wygląda tak jak teraz. Dzisiejsza uroczystość przypomina nam o naszej nadziei na życie wieczne, na zbawienie. O tym, że nasz wzrok powinien być utkwiony w niebo, gdzie powinniśmy wyglądać naszej Ojczyzny w niebie. Amen.